And I'ma have it my way. I wanna have it my way. I don't care what you say, 'cause we are here for a day. 'Cause I'ma have it my way. And I'ma have it my way. What? What? And I'ma have it my way. I don't care what you say, 'cause we are here for a day. 'Cause I'ma have it my way. I want food. I just never wanna rest. Don't wanna go to sleep. I don't wanna go to bed. I just wanna stay all night. I just wanna see the sun. Don't tell me I can do it. I just wanna have my fun. Yeah. I want the best. Yeah, only one request. I wanna take it easy. I don't go for second best. I want colors. I want sparkles. I want everything in gold. I want ice cream for my dinner. I don't do it.
Już tylko 4 ekipy zostały w Euro 2024. Wszystko jest możliwe. Zobaczymy, kto przejdzie do wielkiego finału.
Willkommen im Leipzig Stadium. Hier kommen die Gäste. Hier kommt die Aufstellung der Niederlande.
Oto półfinał Euro 24.
Die Nummer 22, Denzel Dumfries.
To już półfinały rozgrywek Euro 2024. Tomasz Smokowski, Jacek Laskowski. Kłaniamy się Państwu, jesteśmy na posterunku. Turniej zbliża się do końca, a emocje, presja, stawka wciąż rosną. Spodziewamy się wspaniałego spektaklu. Nie wiem jak Państwo, ale my nie możemy się doczekać pierwszego gwizdka. Holandia zmierzy się z Anglią.
Tomku, czas przygotować się na ostateczne rozstrzygnięcia Euro 2024. Meczów coraz mniej, a stawka coraz wyższa. Przed nami rywalizacja na etapie medalowym, walka o prawo do zagrania w najważniejszym meczu turnieju, o którym marzy każda reprezentacja od samego początku rywalizacji.
To niewiarygodne, ilu znakomitych zawodników jest w tej drużynie. Ale jedno nazwisko wydaje się przyćmiewać wszystkie inne. Chodzi o Xaviego Simonsa.
Potrafi panować nad piłką, jakby miał ją przyklejoną do nogi. Świetnie umie zawinąć obrońcą, który próbuje mu ją odebrać. Bardzo trudno go przez to zatrzymać, co czyni go niezwykle groźnym.
Guéhi. John Stones. Bellingham stracił piłkę.
Próbuje uderzyć, uwaga! 1-0! Tak! Robią pierwszy mały krok w stronę finału. Tak czy owak, teraz ten mecz powinien nabrać rumieńców.
Oglądamy teraz tę kapitalną, samotną akcję raz jeszcze, nieco bardziej na spokojnie, świadomi tego, jak ona się skończy. Ale na rzeczy piękne zawsze warto patrzeć, a ten popis indywidualny niewątpliwie jest pięknem samym w sobie. Brawo!
Reprezentacja Holandii zaczyna ze środka. Trzeba gonić, przegrywają jednym golem. De Vrij. Przy piłce Memphis Depay. Dobry teraz atak na piłkę. Teraz Malen. Może teraz, może wyrównają. O rany boskie, co tu się dzieje? Kolejny gol, tylko w drugą stronę. Czy ktoś powstrzyma to całe szaleństwo?
Spójrzmy raz jeszcze na tę akcję. Świetnie się zastawia, znajduje sobie miejsce, nie ulega presji i mamy z tego piękną bramkę.
Mamy remis. 1-1.
Die Nummer 10.
Declan Rice. I piłka do Bellinghama. Shaw. Guéhi. Przyjmuje Foden. Udane wejście, traci piłkę. Anglicy, niezależnie od tego, jakim składem dysponują, z kim i gdzie grają, zawsze celują w zwycięstwo.
No tak, na piłkarzach ciąży tam większa presja i bywa, że przeszkadza im to w pełni rozwinąć skrzydła, ale nie ma co się dziwić, że oczekiwania są ogromne. To oni wymyślili ten sport i mają najlepszą ligę na świecie.
Stefan de Vrij. Holandia w natarciu, czy wykorzystają to pomarańczowi? Co za okazja! Będzie gol! Teoretycznie bramkarz był bez szans, ale jednak nie ma gola.
Przy sytuacji sam na sam z bramkarzem trzeba było strzelać bez namysłu. On tu tymczasem przekombinował.
Jordan Pickford. Dobra akcja, obrona może być w opałach. Centruje teraz w szesnastkę. Skutecznie interweniuje i wybija piłkę. Dobra interwencja, niweczy tę próbę ataku. Jest pressing. Czeka już na piłkę Memphis Depay. Uwaga, broni, ale dalej jest groźnie. I to by było tyle. Anglicy kontynuują akcję. Korzyść, dobra decyzja. Mało brakowało, a piłka wyszłaby poza boisko.
Pomarańczowi bardzo dobrze wyglądali przez ostatni kwadrans. Wiedzą, co zrobić z piłką. Zdziwię się, jeśli z taką grą nie uda im się tu w końcu objąć prowadzenia. Zasługują na to.
No i zaraz ponownie mogą zagrozić bramce rywali. Uwaga! Może strzelać! Piłka w siatce! Prowadzą! Teraz zespół przeciwny musi odpowiedzieć. Choć do końca tego półfinału zostało jeszcze dużo czasu. I koniec pierwszej połowy, a my zapraszamy Państwa na przerwę.
Daniel Malen.
Obie ekipy zamieniły się już stronami i zaczynamy teraz drugą połowę tego meczu.
No i schodzi teraz spod linii bocznej. Declan Rice przy piłce. Radzi sobie teraz z obroną. Stanowczo teraz przejmuje piłkę w groźnym miejscu. Może teraz wyrównać? I gol! Błyskawiczna odpowiedź! Strata bramki jakby ich podrażniła. Natychmiast wyrównują stan spotkania. Tym samym wracamy do punktu wyjścia.
Johan Cruyff patrzy na tę powtórkę w niebie i się uśmiecha. To była szkoła holenderskiego pressingu w najlepszym wydaniu.
Co tu się jeszcze wydarzy? Sam chciałbym to wiedzieć.
Die Nummer 9, Harry Kane.
De Vrij. Virgil van Dijk. Ake. Stefan de Vrij. Nie patyczkuje się z tym wejściem. Luke Shaw. Udaje się utrzymać piłkę w boisku. Co teraz z nią zrobi? Niebezpieczeństwo zażegnane. Atak powstrzymany. Pozostało jeszcze 30 minut do końcowego gwizdka. Tak należy bronić dostępu do własnej bramki. Kane otrzymuje teraz piłkę. Z rożnego rozpoczną Anglicy. Może teraz zdołają wyjść na prowadzenie. Anglicy dokonają teraz zmiany.
Wechsel bei den Niederlanden. Nicht mehr im Spiel. Die Nummer 7, Charlie. Neu auf dem Feld, die Nummer 8, Georginio Wijnaldum.
A teraz wycofuje piłkę w polu karnym. Bramka! Gol i znowu wychodzą na prowadzenie.
Dzięki powtórce możemy obejrzeć to jeszcze raz. Inteligentne wycofanie piłki i skuteczne wykończenie. Tak to się robi. Nie zastanawia się dwa razy, wykorzystuje niewielki dystans do bramki i decyduje się na strzał.
A zatem jest teraz 3-2.
Die Nummer 10, Jude Bellingham.
Stefan de Vrij. Virgil van Dijk.
Wichtige Durchsage. Ich wiederhole, wichtige Durchsage. Klaus Meine, ich wiederhole, Klaus Meine.
Kyle Walker.
Ihre Mütze wurde am Eingang C7.
Zostało 20 minut do końca tego meczu.
Holen Sie sie dort wieder ab. Danke.
Jude Bellingham. Nie rwą się do ataku, jak Państwo widzą. Świadomi wyniku wymieniają sobie podania. Anglia odbiera piłkę. Dobry odbiór. Piłka jednak wyszła na aut.
Nicht mehr auf dem Platz.
A teraz decydują się na korektę. Posyłają do boju gracza ze świeżymi siłami.
Neu im Spiel, die Nummer 12, Kieran Trippier.
De Vrij. Dumfries. Oddała teraz piłkę Holandia. Teraz Anglicy przy piłce. Gallagher. Kane. Ruszył do ataku. Chyba wie, co chce zrobić. Ostatnie, nerwowe 5 minut walki o utrzymanie korzystnego rezultatu. Jedna bramka przewagi, jeszcze niczego nie przesądza. Kane otrzymuje teraz piłkę. No i po zagrożeniu, dobry odbiór. Holandia przegrywa, różnica między zespołami jest niewielka, ale pozostałego czasu do końca drugiej połowy również jest niewiele.
Ale teraz będzie szansa, musi to strzelić.
Nie tym razem! Świetna interwencja!
Tak, już myślałem, że strzeli drugą bramkę, ale piłka nie chciała trafić do siatki. Zobaczymy, czy dostanie więcej takich okazji.
Wechsel bei den Niederlanden.
Zmianę przeprowadzą teraz Holendrzy.
Die Nummer 10, Memphis Depay. Neu in der Partie, die Nummer 25, Steven Bergwijn.
Pole karne, głęboko teraz. Mogło być groźnie, ale pewnie wybijają.
No i mamy gwizdek. Koniec meczu. Reprezentacja Anglii awansuje do finału Euro 2024.
Ależ nam obie ekipy zapewniły dzisiaj widowisko i emocje. Zespół, który przegrał, może zejść z boiska z podniesioną głową, bo walczył do końca i trochę bramek nastrzelał. Ale ta drużyna strzeliła o jedną więcej, dlatego właśnie ona zagra w wielkim finale.